Jak będzie wyglądał nowy rynek? O tym za chwilę. Zajrzymy na zabawę do Bzinicy Starej. Pod gwiazdami i na leżaku. Tak oglądano filmy w wakacje. Bigos, swojskie ogórki i najsmaczniejsze ciasta. Tego wszystkiego można było spróbować w Rzędowicach. Dzień dobry. Za nami wakacje, dlatego postanowiliśmy ogłosić konkurs, ale szczegóły zdradzę pod koniec wiadomości. Zaczynamy od najbardziej oczekiwanego tematu, jakim jest modernizacja rynku. Zanim pokażemy projekt zmian, zobaczcie, czym dla mieszkańców jest to miejsce.
Częste miejsce spotkań znajomych różnych.
Rynek powinien być raczej system spotkań damsko-męskich.
Serce, które bije, na, na pewno.
Powinno być, oczywiście powinno być wizytówką miasta. Wiem, że, że niedługo taką będzie.
Dobrodzieński rynek ma już ponad stuletnią historię. Ostatnie prace modernizacyjne prowadzone były w latach siedemdziesiątych. Obecnie jego wizerunek przypomina minioną epokę. Przyszedł czas na zmiany. Wkrótce zobaczymy nowy rynek.
Będzie większy rynek, będzie więcej możliwości. Planujemy mm, wykonać nawierzchnię tych dróg z kostki granitowej ciętej. Zieleń zostanie generalnie urządzona na nowo. Jedyne co zostaną zachowane drzewa, które tutaj widzimy na rynku. Najbardziej, myślę, element, który jest im przez mieszkańców oczekiwany, to jest nowa, nowa fontanna. Planowana jest fontanna typu suchego w układzie zamkniętym. Będzie to fontanna zlicowana z płytą rynku, gdzie będą umieszczone tryskacze. Zniknie spora część miejsc parkingowych. Poza tym miejsca, które znajdują się wokół płyty rynku, częściowo nie odpowiadają obowiązującym przepisom, są one po prostu za, za wąskie. Układ oświetlenia ulicznego zostanie również całkowicie zmieniony. Będą to lampy, moim zdaniem przypominające kształtem te lampy, które były tutaj kiedyś gazowe zamontowane. Będą one nie tylko na płycie rynku zabudowane, ale również wokół chodników.
Modernizacja rynku to spore obciążenie finansowe dla budżetu gminy, dlatego na efekt końcowy będziemy musieli poczekać kilka lat.
Ta inwestycja musi być zaplanowana na wiele lat budżetowych. Nie da się tej inwestycji przeprowadzić w jednym roku, przede wszystkim ze względu na środki finansowe. Będą to środki około dziesięciu milionów złotych. Musimy sobie szczerze powiedzieć, że nie samym rynkiem gmina żyje. Mamy jeszcze dwadzieścia cztery miejscowości, a szesnaście sołectw, które też są w potrzebie, też oczekują budowy dróg, czy to budowę oświetlenia ulicznego, więc całych środków też nie możemy skierować na rynek.
W inwestycji pomóc mogą także pieniądze pozyskane z zewnątrz.
Będziemy się starali pozyskać dofinansowanie Głębokie nadzieje wiążemy z Regionalnym Programem Operacyjnym Województwa Opolskiego. Dotacja być może będzie konkurs rozpisany w przyszłym roku. Wszystko tak na to wskazuje. Przygotowujemy się do tego, gromadzimy dokumenty.
Kiedy ruszy budowa, centrum miasta nadal będzie otwarte dla mieszkańców.
W rynku przede wszystkim usytuowane są sklepy i one będą funkcjonować. Na pewno w, w jakimś tam krótkim czasie te utrudnienia będą, ale na pewno nie będziemy zamykać rynku dla tych, którzy chcą na ten rynek wjechać i dla tych, którzy będą prowadzić działalność usługową.
Prace modernizacyjne na rynku mają ruszyć w przyszłym roku.
Ciekawe, czy każdy z Was wie, z jaką historią wiąże się Bzinica Stara. Stowarzyszenie działające na terenie wsi podtrzymuje pamięć o tym wydarzeniu i organizuje huczny festyn. A zaczęło się słowami...
Poszła Karolinka do Gogolina. Tekst tej piosenki powinien znać każdy z nas. Jednak czy tak dobrze jak słowa znamy historię bohaterów?
Wszyscy śpiewają o Karolince, która szła do Gogolina, Gogolin się szczyci Karolinką, ale ona jednak tutaj mieszkała, tutaj żyła.
Tutaj, czyli w Bzinicy Starej. Historia nieodwzajemnionej miłości sięga dwudziestego wieku. O jej życiu najwięcej może powiedzieć pan Reinhold, znawca lokalnej historii.
Ona nie chciała z nim żadnego, w żaden związek wchodzić, bo on był prawie osiemnaście lat starszy od niej, to ona oglądała się za młodszym.
I żonaty był jeszcze.
No i w dodatku właśnie już miał obciążenie fizyczne na sobie. Za żonatym panny nie chciały, nie, w ogóle niechętnie się oglądały, bo one myślały o młodszych małżonkach, nie, nie starszych. Ona wyszła z domu do znajomych do Gogolina, ale on się tam gdzieś dowiedział i za nią zaczął maszerować.
Stąd właśnie Karliczek poszedł za Karolinką do Gogolina. Karolinką z Bzinicy Starej zainteresowali się aktywni mieszkańcy, którzy założyli stowarzyszenie jej imienia.
W Bzinicy Nowej na nieczynnym cmentarzu huzyckim znajduje się grób Karolinki. Ten grób był zaniedbany, cmentarz porośnięty krzewami i zebrała się nas grupa osób. Postanowiliśmy założyć stowarzyszenie o nazwie Karolinka i odnowić nagrobek.
Wszystko opiera się na społecznej pracy członków i chęci zrobienia czegoś ciekawego we wsi. Stowarzyszenie prócz pielęgnowania historii integruje mieszkańców. Rokrocznie organizują rodzinny piknik.
W tamtym roku mieliśmy połączone z dożynkami, a tak zawsze mamy pierwszy weekend sierpnia, jest nasza biesiada tu w Bzinicy Starej.
Ludzie się po prostu zbierają, czy bawią, czy integrują się w ten sposób. Jest naprawdę fajnie.
Na uczestników czekało mnóstwo atrakcji.
I ta impreza przyciąga nie tylko naszych mieszkańców, również z okolicznych wiosek, nawet niektórzy z Chorzowa przyjeżdżają. Na biesiadzie jest dla każdego coś po troszku. Dla dzieci mamy wiele atrakcji, dla osób starszych muzykę poważną również. Loteria fantowa jest, w której można wygrać fajne nagrody.
Wspólnym zabawom na świeżym powietrzu nie było końca, a kolejny piknik już za rok.
Niczym z amerykańskiego filmu przez okres wakacyjny w Dobrodzieniu można było pójść do kina pod rozgwieżdżonym niebem. Zainteresowanych nie brakowało.
Wieczór to idealna pora na film i wcale nie trzeba daleko jechać, by kino odwiedzić. Najlepiej wiedzą o tym ci, którzy przyszli do parku na wakacyjne kino pod gwiazdami.
Chcieliśmy wyjść naprzeciwko społeczności, chcieliśmy ludzi zaprosić do naszego ładnego parku, bo jest tu ładnie <laughs> zielono, a ze względu na to, że kino nasze w Ośrodku Kultury po prostu no, już wychodzi do przodu, nie mamy takiej aparatury, więc chcieliśmy zaprosić po prostu mieszkańców tutaj do parku, żeby coś odmienić, coś nowego zobaczyli.
Od domowej kanapy lepszym okazał się rozłożony leżak w parku.
Wspaniała rzecz wieczorem, fajnie w parku, pogoda piękna, ciepło, no i miło i przyjemnie.
Grunt, żeby deszcz nie padał. O, chłodno zawsze się można ubrać, nie? Tylko jak, jak nie pada, to jest dobrze.
Gdyby nie było ciekawe, to pewnie byśmy nie przychodziły, bo patrzyłyśmy na tytuły i po prostu przychodziłyśmy oglądać w miłym towarzystwie.
Podejrzewam, że siedziałybyśmy w domku sobie teraz.
Pogoda dopisywała, także super, naprawdę fajny sposób na spędzenie czasu.
Film to obraz i dźwięk, a ten za każdym razem był profesjonalnie przygotowany.
Profesjonalne nagłośnienie w dźwięku przestrzennym, kwadrofonicznym, to co mogą doświadczyć w kinach, dobrych kinach. Ten dźwięk jest niesamowity. Wspomnę z ostatniego seansu wrażenie, któremu ja sam uległem. W pewnym momencie leciał odrzutowiec. Ja również głowę podniosłem w bok i widziałem, że wszyscy też podnosili głos, bo ja też myślałem, że leci odrzutowiec, a to było to z, z efekty dźwiękowe.
Widowisko zorganizowano już po raz drugi, choć dla pani Reginy był to debiut.
Koleżanka mnie namówiła, siedzi tam. Nie byłam ani razu, więc e, to chyba ostatni seans i namówiła mnie na przyjście tutaj. Chcę spróbować tego, zobaczyć jak, jak to jest e, być w kinie pod gwiazdami.
Coś przyjemniejszego, coś innego. Telewizja to już jest coś tak powszedniego, że <laughs> musi być ekstra film, żeby, żeby człowiek chciał usiąść, a rzadko się zdarza.
Film Love Story zakończył tegoroczną edycję Kina pod Gwiazdami. Następny cykl filmowych wrażeń już w przyszłe wakacje.
Rzędowickie gospodynie mówią, że to ze świeżych jaj wychodzą najsmaczniejsze swojskie ciasta, a najlepsze ogórki tylko z własnego ogródka. Przekonał się o tym nasz reporter.
O tym, że to co swojskie jest najlepsze, wiedzą doskonale mieszkańcy Rzędowic, którzy zaprezentowali swoje lokalne wyroby kulinarne na niedzielnym festynie.
Szczycimy się tym, że y, mamy swojskie mleko, mamy swojskie jaja. Y, praktycznie jesteśmy największą wioską rolniczą w gminie Dobrodzień.
Gospodynie miały okazję do zaprezentowania mieszkańcom swoich tradycyjnych, domowych wypieków.
Pani przygotowywała dzisiaj co takiego?
Ja piekłam ciasto, sernik.
E, to jest jakiś taki tradycyjny sernik, jakiś taki rodzinny, czy, czy jakiś taki po prostu przepis wzięty z internetu?
Nie, mam przepis od mamy.
Domowej roboty ciasta czy grillowana kiełbasa to nie wszystko, czego mogli spróbować mieszkańcy. Pani Agata ma sposób na wyśmienite kiszone ogórki.
To trzeba w miarę czasie tak pozrywać te ogórki, żeby nie były zaś potem w środku, jak się będzie kisić, żeby nie były przekisune, bo w środku będą próżne i no to już nie będzie taki ogórek, jak powinno być. Ale te dwa tygodnie to są takie genau, że idzie je jeść. <laughs> Że one są najlepsze. Nie są przekisone, ale są prawie, prawie.
Mieszkańcy Rzędowic chętnie angażują się w tego typu inicjatywy.
Piekłam ciasto i tutaj pracuję przy grillu. I oczywiście sprzątanie dzień przed festynem i po festynie.
Co jest motywacją właśnie, żeby zaangażować się w taki festyn?
No nie wiem, tak robimy to dla wsi.
Słuchajcie, zróbcie im przerwę, niech się tak pięknie zademonstrują tu, a potem dalej. Nie wyrzucajcie balonów, to jeszcze nie koniec.
Oprócz dobrego jedzenia na festynie była oczywiście dobra zabawa. Pani sołtys zadbała o gry integracyjne dla mieszkańców, a organizatorzy opracowali specjalny program artystyczny.
I zawsze staram się ściągnąć zespoły, przede wszystkim takie nasze śląskie, bo, bo, bo my tu po prostu jesteśmy no, takimi typowo Ślązakami. Te, te zespoły się tu najlepiej e, po prostu sprzedają.
Obiecujemy, Obiecujemy, że wyjątkowo dzisiaj
Na przykład śląski kabaret Kafliki, który po raz pierwszy wystąpił w gminie Dobrodzień.
nie będziemy.
W końcu wszystko co swojskie, to dobre.
Jesteśmy ciekawi, w jaki sposób spędziliście tegoroczne wakacje. Wyślijcie nam swoje zdjęcie do trzynastego września na adres dobrodzień kropka t v małpa gmail kropka com, a my udostępnimy je na Facebooku. Autor zdjęcia, który otrzyma najwięcej polubień w ciągu tygodnia, dostanie od nas upominek. Szczegóły na naszym fanpage'u. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia.